Ból biodra nie jest niczym przyjemnym, ale skąd mam wiedzieć, że ten ból pochodzi właśnie ze stawu biodrowego? Ja się nazywam Darek Ciborowski z bodymedica.pl i zapraszam na film, w którym omówię najczęstsze przyczyny bólu biodra oraz jak w domowy sposób można zbadać właśnie biodro. Żeby zrozumieć działanie biodra, należy zrozumieć anatomię tego biodra. Biodro jest stawem kulistym, wchodzącym w panewkę, a więc ruchy w stawie biodrowym są możliwe we wszystkich kierunkach. Występuje tam panewka, która pogłębia powierzchnię stawową o około 10-15%. To wszystko wzmocnione jest więzadłami i dodatkowo na to przychodzą mięśnie, które generują ruch w biodrze. A więc kiedy przychodzimy z bólem biodra do fizjoterapeuty, w pierwszej kolejności należy rozpatrzeć, czy nie ma przyczyny urazowej, a więc czy nie doszło do uderzenia, urazu, czy nie doszło do jakiegoś zmęczenia, złamania zmęczeniowego, a może jeśli to jest osoba starsza, czy nie doszło do na przykład złamania szyjki kości udowej, co jest częste, gdy mamy osobę starszą, która się przewróci i jeszcze dodatkowo występuje tam na przykład osteoporoza. Kiedy wykluczymy poważne dolegliwości, które z reguły wymagają interwencji ortopedycznej, w następnej kolejności zastanawiamy się nad przyczynami na przykład innymi stawowymi. Taką częstą przyczyną stawową bólu biodra jest zwyrodnienie tego biodra. Zwyrodnienie jest takim stanem, który powoduje degenerację, rozmiękanie chrząstki stawowej biodra, powoduje nadbudowy kostne nazywane osteofitami i to wszystko powoduje, że szpara stawowa, a więc ta odległość między głową kości udowej a panewką się zmniejsza. Staw przestaje mieć taki regularny kształt, chrząstka zanika i to wszystko doprowadza do bólu, do ograniczenia zakresu ruchu. Dodatkowo błona maziowa produkująca płyn stawowy też często jest przerośnięta w takim stanie, a więc zwykły spacer, zwykłe obciążenie biodra bardzo często powoduje, że ta błona maziowa po prostu daje wysięki i dodatkowy ból w biodrze. Kiedy myślimy o zwyrodnieniu biodra? Przede wszystkim wtedy, gdy mamy taki mocno ograniczony zakres ruchu z twardym końcem, a więc wykonujemy sobie zgięcie biodra i ten końcowe przyciągnięcie kolana do klatki piersiowej jest takie twarde, jakbyśmy napotkali, tak jakbyśmy uderzyli pięścią o ścianę. W taki sposób czujemy końcówkę tego ruchu. Najczęściej będą ograniczone ruchy właśnie zgięcia, rotacji wewnętrznej w tym biodrze i bardzo często te końcowe zakresy będą bolesne.
U pacjentów ze zwyrodnieniem może wystąpić problem wykonania przysiadu, może wystąpić problem wykonania zgięcia wyprostu w biodrze, a więc takie wymachy nogi przód-tył są często niemożliwe. Choroba zwyrodnieniowa rozwija się wiele lat, to nie jest choroba, która rozwija się z dnia na dzień, więc objawy będą często nasilać się tygodniami, miesiącami albo latami i to jest taka charakterystyka właśnie zwyrodnienia. Bardzo często do zwyrodnień dochodzi wtedy, gdy w jakimś wieku młodzieńczym czy będąc dzieckiem przechodziliśmy różne choroby stawu biodrowego. Wtedy w późniejszym wieku łatwiej właśnie o powstanie zwyrodnień w stawie biodrowym. Jeśli występują te czynniki, a więc ograniczenie ruchu, brak możliwości przysiadu, ból w końcowych zakresach i takie twarde końcówki zakresów ruchu, wówczas warto zrobić rentgen, żeby zobaczyć dodatkowo, co nam mówi badanie obrazowe o naszym stawie. Kolejnym dolegliwością, która może powstać w stawie biodrowym, jest konflikt panewkowo-udowy. Konflikt panewkowo-udowy jest taką patologią typu pincer, typu cam, a więc może dojść do przerostu z jednej strony obrąbka stawowego, z drugiej strony może dojść do przerostu szyjki kości udowej. Wówczas w ruchu, kiedy staw pracuje, kiedy głowa pracuje w panewce stawu, dochodzi do konfliktowania się właśnie obrąbka z tą szyjką kości udowej. I to powoduje dolegliwości. Teraz większość pacjentów ma jakieś deformacje na tym poziomie stawu. To jeszcze nie oznacza, że da to dolegliwości. Musi dojść do zaostrzenia w tym obszarze stawu, żebyśmy mówili o aktywnym konflikcie panewkowo-udowym. Najczęściej do takiego zaostrzenia dochodzi u sportowców typu tancerze, typu piłka nożna, typu na przykład sporty walki, gdzie mamy dużo kopania, unoszenia i kopania nogą. Bardzo często ten konflikt pojawia się wówczas, gdy siedzę w samochodzie i na przykład dłużej jadę godzinę gdzieś i następnie staję i wychodzę z tego auta, więc ten ruch nogi na zewnątrz bardzo często też powoduje ból. Konflikt panewkowo-udowy głównie lokalizuje się po tej wewnętrznej stronie stawu, a więc w obszarze pachwiny. Czy da się z tym pracować? Oczywiście da się z tym pracować. Czasami kończy się konflikt panewkowo-udowy koniecznością operacji tego stawu, ale w większości przypadków wyciszenie tych ostrych objawów konfliktowych i na przykład odpoczynek od danej czynności sportowej też przynosi bardzo dobre rezultaty.
Inną przyczyną dolegliwości stawu biodrowego może być na przykład zapalenie kaletki krętarzowej stawu. Zapalenie kaletki krętarzowej, a więc coś, co jest nazywane GTPS-em, jest dolegliwością lokalizującą się z bocznej stronie stawu dość lokalnie. A więc nie jest to dolegliwość, która będzie promieniować do kolana, będzie promieniować do pachwiny, będzie promieniować do pośladków z tyłu, tylko lokalnie z boku, gdy dotkniemy sobie najbardziej wystającą do boku kość kończyny dolnej. Ta najbardziej wystająca część, ta kość z bocznej stronie kończyny dolnej to jest krętarz większy i tam przyczepiają się ścięgna mięśni pośladkowych i między nimi i nad nimi znajdują się kaletki, które w wyniku przeciążeń mogą obrzęknąć, może tam dojść do stanu zapalnego, tak, bądź do różnego rodzaju przeciążeń, co da właśnie ból. Tak jak powiedziałem, ból jest lokalny, z boku biodra. Kto jest narażony na tego rodzaju dolegliwości? Najczęściej występują one u sportowców, na przykład u sportowców, którzy dużo skaczą, jak siatkarze, u biegaczy na przykład. I gdzieś tam w tle musi, tym mechanizmem, który to wywołuje, często musi być taka powtarzalna, monotonna czynność, tak jak bieganie na przykład. Inną przyczyną dolegliwości bólowych w biodrze będą urazy, na przykład naderwania mięśniowe. I naderwanie na przykład mięśni przywodzicieli, które dadzą ból w pachwinie, tak jak u piłkarzy się często zdarza, czy u hokeistów się często zdarza, czy naderwania na przykład dolny przyczep mięśnia prostego brzucha bądź mięśni skośnych, które dadzą ból troszeczkę wyżej nad stawem biodrowym, ale czasem to promieniowanie bólu może sięgnąć stawu biodrowego, jak na przykład u tenisistów czy u innych zawodników sportów rakietowych. A więc ten ból przy uszkodzeniach czy naderwaniach raczej spodziewamy się, że będzie lokalny, on nie będzie taki głęboki. Przy dolegliwościach stawu biodrowego ból raczej będzie gdzieś tam głęboko w stawie. Tak? Próbując pokazać, gdzie ten ból jest, będziemy tak obejmować całe biodro. W przypadku uszkodzeń mięśniowych raczej ten ból lokalizuje się dość powierzchownie i jesteśmy w stanie go palcem nawet wskazać, to epicentrum bólu. Oczywiście, żeby doszło do uszkodzenia mięśnia, no musi wystąpić jakaś czynność, która do tego doprowadza, a więc właśnie tenis, a więc piłka nożna, a więc podnoszenie dużych ciężarów i często gdzieś tam w tych końcowych zakresach, końcowych już seriach przy dużym obciążeniu dochodzi czasami do naderwań mięśniowych w obszarze biodra.
Inną przyczyną dolegliwości bólowych biodra są dolegliwości neurologiczne. I biodro może boleć na przykład także przy rwie kulszowej ze względu na fakt, że gałązki nerwu kulszowego częściowo unerwiają biodro. Ale nie spodziewamy się, że przy rwie kulszowej będzie boleć tylko biodro, ale ból będzie po prostu przez to biodro przechodził. Bardzo często przy rwie kulszowej boli pośladek, bolą plecy i gdzieś tam do tego biodra także występuje promieniowanie bólu. Przy rwie udowej, a więc przy takich dolegliwościach neurologicznych, ale przedniej strony uda, wówczas ten ból właśnie pachwiny, przedniej strony biodra czy bocznej strony biodra, ale o charakterze rwącym, o charakterze często piekącym, będzie też obejmował obszar stawu biodrowego. Przy rwie udowej bardzo często dojdzie do osłabienia ruchu w biodrze i to może dawać wrażenie, że jest problem ze stawem biodrowym, a jest to problem odkręgosłupowy. A więc, żeby dobrze to zbadać, oczywiście, żeby to zróżnicować, gdzie rzeczywiście leży ta przyczyna, warto udać się na taką konsultację fizjoterapeutyczną. Ale co my możemy zrobić w domu, żeby móc sobie takie biodro zbadać i ocenić, czy rzeczywiście mój problem może pochodzić z biodra. Żeby to zrobić, warto ocenić, jakie mam zakresy przede wszystkim rotacji wewnętrznej uda, a więc mogę sobie między kolana chwycić taki klocek, piłkę czy poduszkę i wykonać rotację, a więc oddalając stopy na zewnątrz. Mogę sprawdzić także rotację wewnętrzną, a więc oceniam, jak daleki mam ten zakres rotacji, jaki jest ten końcowy zakres oraz czy te końcowe zakresy powodują ból. Ważne jest też, aby ocenić różnicę między prawą a lewą stroną, więc poszukujemy tych różnic między dwoma naszymi kończynami. Warto też sprawdzić zgięcie w biodrze, a więc jak daleko jestem w stanie przyciągnąć kolano do klatki piersiowej i jaki mam ten końcowy opór, czy on wywołuje ból i znowu warto porównać obie strony ze sobą. Ostatecznie biodro jest na tyle skomplikowanym stawem, że zawsze warto skonsultować się z fizjoterapeutą i przeprowadzić pełne takie badanie diagnostyczne. Warto pamiętać, że wiele chorób stawu biodrowego rozwija się miesiącami, jak nie latami. Stąd możemy nie czuć dużych dolegliwości bólowych i zbagatelizujemy to, a będzie to już początek poważnej choroby. Dlatego nie bagatelizujmy bólu biodra. Zawsze warto przeprowadzić takie badanie, żeby wykluczyć poważniejsze dolegliwości biodra. Dziękuję i życzę samych zdrowych bioder. Do zobaczenia.